Dzień dobry Państwu. No cóż, yy, gwiazdka to jest zawsze takim przyjemnym wspomnieniem dla wszystkich. Chodzi o te prezenty podchoinkowe yy, w tym okresie, więc ja powiem tak może. Kochane dzieci, wiem, że dzisiejsza gwiazdka to przynosi bardzo skromne prezenty do wielu domów. I to może nawet nie do każdego przyniesie cokolwiek. Bo wielu będzie nawet udręka. Także no ja dzisiaj to tak mówię, że koniec świata to nie, to nie żarty. To, co mówię, to jest już trochę więcej, trochę, trochę gorzej nawet. Ale w dzisiejszym dniu trzeba mówić o tej prawdziwej gwiazdeczce, która jest pierwsza na niebie, jako rozbłysk tego wszechświata symbolizuje to, prawda? I ona pójdzie sobie do skarbka, dostanie stamtąd, czyli tego strzegącego duszka naszej polskiej ziemi, naszych skarbów, i od nich dostaje te wszystkie wartości, które przekazuje później rodzicom i rodzice to dają do paczek. Tak wygląda w naszej religii y, bioteistycznej, sławskiej, y, nasza jak gdyby prawda y, wieczoru tej, te, tego wyjarkowego, bo, bo tu jest ten okres wyjarzania się wszechświata, więc on jest prawdą, nie to, co nam pro, y, tutaj proponują, że jakiś tam Jezusik coś daje. Nie, Jezusik ci nic nie da. To y, gwiazdeczka na polecenie Światoroda, czyli Stworzyciela Wszechświata, przychodzi do skarbka i stamtąd są te dary naszej polskiej ziemi. Ona jest zdewastowana, proszę Państwa, przed, przez Żydów od tysiąca lat. Odkąd weszli z tą swoją książką, zaczęli nas tumanić, żebyśmy ich słuchali, no to wyszło, że teraz my zostajemy z tą ich książką, a oni z naszymi dobrami. Tak jak mówią o tym już Murzyni złośliwie. A oni zawłaszczyli wszystkim, nawet nie tylko ziemią i umysłami, ale również naszymi dziećmi, bo te dzieci też już są zafascynowane w tej niby ich cywilizacji. No bo to jest fałsz, bo gdzie są jakieś tam Mikołaje czy renifery, proszę Państwa. A wyjarki, czyli wyjarzanie się wszystkiego w jednej chwili z wielkim wybuchu, faktycznie miało miejsce przed miliardami lat. I to będziemy czcić. A że skarbek był dobrym strażnikiem, mimo tego, że oni jego wyrzucili, pozamykali kopalnie.
Yy, zacementowali szyby, żeby on nie miał wpływu, to on dalej strzeże tej naszej ziemi i tam jest jeszcze bardzo dużo. I się przekonacie. Bo ona nas może wykarmić, może w tej chwili można powiedzieć, może nas nie wykarmiać wszystkich. Ale jak zostanie y, dla dzieci w tej chwili tylko serce rodziców i miłość, to nawet skromna czekolada czy zabawka, a nie wyśniony rower czy kład yy, yy, da, da ci szczęście, kolego. Nie daj się zwieść materii i mamonie. Bo co ja na przykład pamiętam z tych zabawek, kiedy u nas było bardzo ciężko, bardzo wielka bieda w latach pięćdziesiątych. To ja pamiętam nie też jakieś plastyki, które już wtedy były, bo też jeszcze tam coś czasami człowiek dostał, ale dwie zabawki pamiętam. To jeden traktorek zrobiony ze starej szpil, szpulki po niciach, napędzany gumką i kartoniku taki. I drugi, i drugi to wóz drabiniasty z patyczków zrobiony przez ojca, kiedy była u nas taka największa bieda. To była największa radość. Do tego chyba jakieś tam gdzieś dokupione kiedyś na odpuście dwa koniki drewniane były przyczepiane, pamiętam. <clears throat> A to, że teraz w niektórych domach jest bieda i nawet jak się do supermarketów zajdzie przed świętami, to jest bieda, jest pusto. Taka jest prawda. To teraz przychodzi większa bieda. Przychodzi większa bieda dlatego, że ci politycy działają przeciwko sobie. Łudzą się, tą ułudę podtrzymują, bębnią i dalej namawiają na kredyty, na niszczenie samego siebie, na zagabianie, na zagubienie się. Tak, proszę Państwa, ten koniec świata już nastąpił, bo to, co oni zapowiadali na dwudziestego pierwszego grudnia, to nie. W Polsce to już tysiąc lat temu i my ciągle wpadamy w coraz większą antyrację swoją i brak świadomości. A Kościół to dalej rozwija. Czyli co to jest? Sprawa, to już jest jakby po końcu świata, my cały czas żyjemy w tej Polsce. Bo jak były przebłyski jakieś rozwoju, to myśmy to zniszczyli, czyli broń Boże, nie wyrwać się z tej skorupy. Czyli to jest taka inteligencja w łagrze. Sami do tego łagru wchodzimy i mimo to, że jakby mniej argumentów jest za tym, to my jeszcze bardziej to pod, podgrzewamy. Naród jest w tym łagrze tej ciemnoty żydowskiego, tej otumanienia, a my, moje pokolenie, jeszcze trzydziesto-czterdziestolatki, jest zagubiony, zagubiony w tym. W, w absurdzie tak naprawdę. No zrozumcie to samo. To jest wprost zdumiewające, że można w tym tkwić, bo jak się porówna, no przecież, no, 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 Jak można mówić, yy, bo pokoleniem na przykład moich dzieci mówi, no tata, no oni mówią jakieś rzeczy niestworzone. Jak za komuny było źle? No przecież były te kolonie. Jeździliśmy jeszcze na, w czasy pod gruszą. Było S K S-y, były różne, nawet dla ludzi biednych, O H P było, praca i ubezpieczenia, rozwój całego kraju. Jak można mówić, że teraz jest lepiej? Zakłady pracy zaczęły się praktycznie już w latach sześćdziesiątych, był zakład jakiś w każdym mieście. Jakieś tam nawet yy, przyrolnicze były pomy, czy jakieś tam inne historie. Czy, czy cepelie były, na, no, no nieprawdopodobnie, yy, czy, czy chałupnictwo. No po prostu cały kraj był i każdy miał jakieś środki utrzymania i rozwoju, a teraz tylko te plastiki, już dzisiaj to się śmieją. No dzisiaj kobieta prosta mi tłumaczyła, proszę pana, co będzie, jak się skończą im te plastiki. To wy nie widzicie, że ten już jest po końcu świata? W co wy wierzycie? No niektórzy to mówią, a wezmę ten kredyt, może nie przyjdą, nie zdążą mi z kijami baseballowymi yy, właśnie ci windykatorzy rozwalić łba. Taka jest sytuacja. To jest normalne? Taki punkt widzenia? A myśmy wtedy się gówno problemów czepiali za komuny? Za P R L-u państwo normalnie funkcjonowało, mimo tych naszych sprzeciwów, tej naszej, te, tych naszych oporów niepotrzebnych. Były bardzo pięknie rozprowadzane, rozpracowane nawet handel zagraniczny, proszę Państwa, interesy międzynarodowe, eksport. To myśmy się tego pozbyli. Teraz huta jakiegoś tam Żyda hinduskiego lepiej pracuje, kiedy, niż gdy była w polskich rękach. Tak nas sparzyło, że to jest państwowe, czyli nasze. Tak nienawidzimy tego państwa dalej. Zastanówmy się. A że później takie łachudry typu Zacharski, Rurarz, Wałęsa, Wojtyła, Jaruzel czy Kukliński albo Czempiński zdradzali nas na potęgę, idąc na, sme-, na smyczy pejsatych drani, to już jest inny aspekt, proszę Państwa. I to jest to niby normalnością w stosunku do tamtego. I dalej to epatowanie i to takie, yy, proszę Państwa, a wracając do, tutaj do, do tych spraw religijnych, no obojętnie jaki jesteś, możesz być, załóżmy nawet obojętny religijnie, czy ateista, czy jakiś, to jest takie nachalnie składanie życzeń świątecznych każdemu. Czy masz opłatek już? Czy spędzacie święta, jak tam z karpiem i tak dalej? Jakie będą potrawy, że, czy masz dwanaście, czy trzynaście? Bo, bo, bo zdradą będzie, jak te, narodową będzie, jakbyś tego nie miał. <laughs> Wigilia, pasterka, karp, opłatek, jakieś takie, nie wiem. No, no to jest też, dla tych rzeczy masz żyć teraz przez te dni. To mi tak przypomina te nachalne też wkładanie tych żydowskich gazet codziennie rano, jak się człowiek gdzieś wyjdzie, to, to mu wkładają i masz tam przeczytać jakieś metro, czy jakieś, czy jakieś coś. No to ja mówię, że ja żydowskich gazet nie czytam, no.
No przecież to jest po polsku, mi mówią. Nieważne, ale to Żyd pisał, więc dla mnie to jest już podejrzane. Bo oni po to ci dają, żeby cię przyzwyczaić, żebyś kiedyś tylko dostawał mleko, bon na mleko i, i, i bułkę i tyle dostaniesz za pięć lat, a może już za trzy w Polsce. Tak. Tak będzie przeciętny Polak odżywiany. No ale ty powinieneś nie tam do żłóbka coś robić, czy jakieś pierdoły inne, tylko pro, po, już powinieneś przejmować te supermarkety zbrojnie i przeinaczać to w spółdzielnie, jeżeli nie ma innych zakładów. Bo spółdzielnia ci równo podzielę, a nie spółka. I to taka drobna różnica, to pozmieniamy. <clears throat> Bo ja też jestem atakowany, no proszę Państwa. Yy, ja mówię, że ja wyszedłem z katolicyzmu. No to mówią, ale jaka była kiedyś twoja ulubiona kolenda? No mówię, z tego co pamiętam, no to była Lizajże Marysiu. No to wtedy się zaczyna, no bo ja oczywiście obrażam wtedy wartości religijne. Nie oni moje wartości obrażają, bo mnie y, atakują czymś, no to ja im po prostu, ja się tylko bronię, no. I proszę sobie wyobrazić, że to moje, mój punkt widzenia jest uważany za niewłaściwy. No, gdzie ty w ciemnocie tkwisz, kolego? Musisz, Polak się boi odejścia od tej ciemnoty żydowskiej. A to nie jest żadne obrażanie uczuć religijnych, tylko to jest obrażanie ciemnoty, to co ja robię. Ludzie boją się dobra, rozwoju, yy, poszanowania godności, to co ja im proponuję. Bo jest zadusz-, zaduszenie, zaduszanie w tej chwili wszystkiego. No, królować ma ciemnota, głupota, jakieś epatowanie jakimiś irracjonalnymi chwytami. Ich celem jest zaduszenie tego całego świata. A wy przyjmujecie ten punkt widzenia za swój. Chociaż on jest dla was zabójczy. Te wszystkie świecidełka specjalnie są wytworzone, żeby cię zniszczyć. Nie ma w takiej ostrożności, instynktu tego człowieka pierwotnego, tej godności, tego, tej siły charakteru. Bo to, proszę Państwa, no różne są y, filozofie. Ja też próbuję do Państwa przemówić w bardzo różnych aspektach. No, na przykład jest takie powiedzenie, jeśli coś się nie da, to trzeba, potrzebny jest ktoś, kto o tym nie wie, przyjdzie i to zrobi, jak to jest cytat z takiego jednego filmu. Y, no proszę Państwa, no oczywiście, że wszystko jest możliwe, bo ja y, przecież w swoich y, jeszcze y, dziecięcych latach prawie, że młodzieńczych, no to całowałem rękę proboszczowi, przychodząc na ministranturę, tam służąc na mszy, prawda? I spędziłem tysiąc lat jeszcze, w, tysiące godzin tam w tych nieogrzewanych kościołach, prawda?
No ale teraz już to wiem, jak ja, jakie to jest kołtuństwo. Tam nie ma żadnego Boga w tych kościołach. Tak samo y, y, niektó- niektórzy nie wiedzą, że są kołtunami y, ci od owsiaka. Że tam jest tylko nieróbstwo, spędy, taplanie się w błocie i myślenie o niczym. Tak, żeby wytracić energię. To jest wszystko te ich zasady, żebyś ty zmarnotrawił swoją energię, a później oni cię zniszczą. A on za wasze pieniądze z tej żałosnej orkiestry żydowskiej pomocy jeździ sobie po świecie, a wy dajecie na to w poczuciu dobrze spełnionego obowiązku. Dobrze spełniony obowiązek to jest przede wszystkim, żebyś ty się zachowywał godnie, był mądry i coś wywalczał. A ty nie masz nic do gadania w tym kraju i się nie zadajesz sobie pytania, jak to rozwiązać, a tu rozwiązania gotowe ma, masz, bo ja ci to daję. A oni prostymi rozgrywkami to robią, ci faceci w sukienkach. I te mitry, i te obrzędy, ja to tłumaczę, i te celebry. I tak jakby z tego nie było wyjścia, bo ja wiem już w tej chwili to w tym tkwi świecie i matki yy, nie mają tego instynktu, nie kochają, nie rozwijają, nie uczą tych rzeczy wielkich. Chociaż, proszę Państwa, no z drugiej strony, no to właściwie może ojcowie powinni kształtować charakter dziecka, bo ja pamiętam, że no czego oczekuję od matki, jak teraz moi rodzice nie żyją po wielu latach, jakby nagle ja mógł do nich przemówić, to ja do, od mamy nic nie chcę. Ona mi dała to, co, co miała, miłość, yy, godność, yy, to, żebym nie kradł, prostych rzeczy, żebym się nie wywyższał, żebym yy, i, i, i piękny język mi dała, yy, miłość do książek i tylko. I, i ja tutaj do niej mam, do niej nie mam pretensji, bo matka tak naprawdę ma dać miłość, ale ojciec ma dać charakter, ma ukształtować jak gdyby może i politycznie, ma nauczyć odwagi, ma nauczyć innych rzeczy. I tutaj było gorzej, bo ojciec sam był zagubiony, bo on był odważny, ale w czym? W obronie żydowszczyzny, w tych tajnych komórkach H K był odważny, w zwalczaniu komuny był odważny, czyli przeciwko swojej racji stanu, bo był za głupi na to, nie nauczył mnie mądrości, nie, nau- nie nauczył mnie pędu do mądrości, chociaż cenił naukę. Jeżeli ja, proszę Państwa, wyszedłem z tego, z tej ciemnoty, a przecież trwałem przy niej, w niej mimo oczywistości, yy, oczywistej sprzeczności z tymi budowlami socjalizmu, z, z dobrem P R L u i z tym rozwojem, to wy wyjdziecie, bo wy już macie yy, możliwości porównania, że ten yy, obecny system jest systemem po prostu całkowitej, całkowitego wyniszczenia ludzkości, proszę Państwa. Są przeszkody, no oczywiście, są utrudnienia, ale już jest bardzo wiele rzeczy, po których, i sygnałów, po których można się zorientować, w którą stronę iść. Bo jeśli gdzieś tam mnie ktoś próbuje coś tam ośmieszyć, czy coś takiego, no proszę Państwa, ja nawet nie komentuję tego, nawet nie słuchałem, gdzieś tam jakiś podobny jest facet, no i jest na pewno, bo ja tam nawet zerknąłem na tą stronę, który na, mnie tam krytykuje, mówi jakiś szalony inżynier, czy coś takiego. No proszę Państwa, ja nie mam czasu na to, żeby wysłuchiwać jakiegoś durnia, jakiż jest jego poziom w stosunku do mnie, no proszę Państwa. My myślmy o czymś innym. W tej chwili, ja tak z rozeznania wiem, że mamy około piętnastu tysięcy nas jest takich ludzi, którzy, których mogę uznać, że jakby są zwolennikami moich poglądów i, i, i tych zmian, które ja proponuję.
Więc piętnaście tysięcy, proszę Państwa, no, to musi być z piętnaście milionów. Każdy by musiał z, z tysiąc osób przekabacić jakby na moją stronę z państwa. No ale jak będzie za miesiąc, za rok, będzie coraz lepiej, dlatego że ja widzę nawet po tych życzeniach, które mi Państwo składali. Wygramy na pewno, proszę Państwa. No ja nawet od... Yy, no wiadomo, pan Piechociński rozsyłał tam życzenia, to ja również mu odpisałem o tym, że... Ale ja mu odpisałem właśnie, czym są te święta, o tej gwiazdeczce. I że wynimy, wygonimy to żydostwo, damy sobie z tym radę. No, na, na pewno mi nie, <laughs> nie będzie ze mną polemizował. <clears throat> Proszę Państwa, więcej wiary w siebie, bo wy w siebie nie wierzycie i to, czego macie dokonać, jesteście suwerenem tej ziemi. A z żydowszczyzny się nie da nic wyciągnąć, bo oni są tacy głupi, że oni nie rozumieją, że już ich koniec przyszedł. Pew-, że i, i do jakiego stopnia przyszedł, bo to, że jest upadek, to tak, ale oni myślą, że przekabacą. Jeżeli się dobrze zachowamy, to oni nie mają najmniejszych szans. Ja to udowadniam każdego dnia, że to jest, oni są nieprawdopodobnie ograniczeni i nieprawdopodobnie bezczelni. To jest właśnie dwie ich cechy. No. Czyli żydowszczyzna to jest uwielbienie swojej własnej ograniczoności i ciemnoty. A tam plus ta siła y, militarno-bankowo-administracyjna, no to Państwo wiecie, że y, przy rewolucjach czy coś takiego to w ogóle to nie istnieje, to nie ma żadnego znaczenia. Oni mówią, że pieniądze są do y, wojny potrzebne. Nieprawda, żadne pieniądze nie są potrzebne do wojny. Do, y, do, do zwycięstwa to są potrzebne, proszę Państwa, tylko rozum. I przecież Afganistan, no jakąż oni mają okupację Afganistanu? Pomyślmy. To jest wykrwawianie Ameryki. Bo proszę Państwa, w niewoli ludzie się wyzwalali, kształcili, dbali o, o swój rozwój i tworzyli potęgę. A to są oczywiste rzeczy, proszę Państwa. No, Żydzi, żydowszczyzna proponuje antyludzkość. Człowiek to jest gatunek, który musi siebie rozwijać, tylko we wspólnocie. A jeżeli to jest yy, yy, wspólnota mafijna, gangsterska czy coś takiego, to jest oparta na terrorze i ona od terroru ginie. Nie może niszczyć swojego gatunku, to co proponuje żydowszczyzna. Jak Państwo widzicie, ja nie, nie stoję w pięk-, przy pięknym stoliku w Belwederze, przy bibelotach, tylko siedzę sobie w skromnym mieszkanku. Ale to ja jestem prawdziwym przedstawicielem narodu polskiego i Polski i reprezentantów jej interesów. Tak. Jestem w tej chwili jedynym politykiem, który ma największą skuteczność przynajmniej od pięciu lat. Porównajcie sobie Państwo. Ja jestem praktycznie sam. Jest wypracowane wszystko. Jest wypracowany system ekonomiczny, za-, zasady konstytucji, zasady funkcjonowania państwa, zasady nauki. Wszystko jest już wypracowane i gotowe do przyjęcia. Tylko mój naród śpi. Bo proszę Państwa, no nawet gdyby się zdarzył taki y, siłowe przejęcie władzy, No to proszę Państwa, proste posunięcia. Zapa- zakaz propagacji Biblii i przejęcie tych ich obiektów wszystkich sakralnych na biblioteki i ośrodki tworzenia gromad. Rozwiązanie Rady Polityki Pieniężnej, deprecjacja złotówki oraz zakaz funkcjonowania giełdy i yy, wprowadzenie, czyli tam różnych yy, kodeks wspólnotowy celny tak samo zawieszony, no i przede wszystkim no, nikły, yy, mały podatek na towary chińskie. Już jesteśmy bogatym krajem. To są takie bardzo proste posunięcia. Tutaj jeszcze mogą dojść takie tam zarządy komisaryczne nad P K P i natychmiastowe jej uzdrowienie, czy no byłby problem z, z pozamykaniem, jak wiemy, no, tych tysięcy tych skurwieli, którzy nas niszczą. No. A to są tylko niektóre posunięcia, które ja proponuję. Więc proszę Państwa, tak! I jak to jest szybko możliwe, podobnie jak z tymi wyjarkami, z tym świętem. Więc zobaczcie, drodzy Państwo, już jest po końcu świata, już jest inna gwiazdka, już możemy dzisiaj świętować swoje sławskie święto, praktycznie w oparciu o te wszystkie, o, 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 odsunąwszy tamtą bzdurę niezauważalnie, bo można y, to wszystko robić, to co ja proponuję, rozwijać i tak jak ja mówiłem, nawet y, te takie nasze jasełka robić. Proszę się zastanowić, jak niezauważalnie żydowszczyzna u nas przegrywa mimo niby tej potęgi. Tu tylko chodzi o przejęcie władzy, zmianę roli pieniądza i to jest banalna rzecz. Tak jak z tymi wyjarkami. I te nasze wyjarki są piękniejsze niż ta bzdura zwana Boże Narodzenie. Jakieś tam renifery w ciąży. Więc proszę się zastanowić. Ta gwiazdka, proszę zobaczyć, nie tylko rozbłysła, ale ona wybuchła jak wszechświat. Tak szybko w Polsce następuje koniec żydowszczyzny i zwycięstwo Sławii. Dziękuję. Sławia.